Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witamy serdecznie.
Dzień dobry.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Dzieciaki, poznajecie panią Joannę Racewicz z Panoramy? Ja poznaję.
Tak. Dzień dobry, bardzo mi miło.
Witam serdecznie.
Dzień dobry, nazywam się Monika.
Dzień dobry, Monika.
Dzień dobry, ja mam na imię Iza.
Cześć.
Dzień dobry.
Dzień dobry, kochani.
Kasia.
Jasio.
Dzień dobry, Jakub.
Kuba. Dzień dobry, Kuba. A to jest mój synek Igorek. I też się chętnie przywitał.
Igor, witamy cię.
Iza.
Cześć.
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 <laughs> Serwus, Igor. Uprzejmie prosimy.
Bardzo dziękuję.
Witam serdecznie. A ja w królewskim wydaniu programu oczywiście częstuję królewskimi ciastkami. Bardzo proszę.
Zobacz, synku, jakie piękne.
Proszę uprzejmie. Proszę bardzo.
O wow, ale ładne.
Które wybieramy?
Ja ten.
Dobrze.
Kuba.
Ja wezmę ten, dziękuję.
Proszę bardzo.
Smakowite?
Proszę.
Pani Joanno, my dzisiaj w programie poznaliśmy nowego świętego, który był królem. No, właściwie królewiczem. Kazimierz się nazywał.
I właśnie, gdyby święty Kazimierz dzisiaj żył, to chciałabym, żeby został królem Polski.
Przecież w Polsce nie ma królów. Nie jesteśmy monarchią, tylko jak to się nazywa, tą anarchią?
Nie, nie jesteśmy anarchią, jesteśmy demokracją. Mamy wybranych w powszechnych wyborach prezydenta, premiera, posłów, senatorów.
No właśnie, i jak wszyscy rządzą naraz, to to jest moim zdaniem anarchia. I dlatego w telewizji się kłócą i kłócą.
Kłócą się, to prawda, mają różne zdania, no ale prawda jest taka, że każdy z nich robi co innego. Co innego robi prezydent, co innego premier i posłowie w Sejmie.
Pani redaktor zna pewnie wielu polityków. Jacy oni są na co dzień?
Bardzo różni. Jedni są bardzo mili, inni troszkę mniej. Jedni bardzo mocno walczą o swoje zdania, inni wolą siedzieć gdzieś w dalekich ławach w Sejmie i głosować tylko tak, jak trzeba.
A czy to jest w ogóle możliwe, żeby rządzić mądrze i sprawiedliwie, tak jak ten królewicz Kazimierz?
To bardzo trudne zadanie. Niewiele osób to potrafi, ale trzeba przede wszystkim być dobrym i mądrym człowiekiem najpierw, a potem dobrym i mądrym władcą.
A tak naprawdę to po co są partie? Lepiej, żeby ich w ogóle nie było.
Niektórzy tak myślą, wiesz, ale partia to jest taka grupa ludzi, którzy myślą podobnie, chcą tego samego i chcą swoje siły razem połączyć, żeby o to powalczyć, bo sam człowiek jeden nie jest w stanie wiele zdziałać.
A jaki powinien być dobry polityk?
Przede wszystkim uczciwy, mądry, sprawiedliwy i powinien być, to chyba najprostsza odpowiedź, po prostu dobrym człowiekiem.
Ja już nie mogę się doczekać, kiedy będę wyborcą.
<laughs> Będziesz wyborcą, jak będziesz miał 18 lat. Wtedy będziesz mógł pójść do wyborów i wrzucić swój głos do takiej specjalnej skrzynki, która nazywa się urna.
Jeszcze 8 lat.
A ja wam chcę pokazać przedmiot, bez którego żadne wybory odbyć się nie mogą.
O, urna wyborcza.
To urna.
To ja mam dla was taką zabawę. Pobawmy się w prawybory, co wy na to?
Dobrze.
Potrzebujemy dwóch osób, ochotników.
To może ja.
Kto się zgłasza?
Ja.
To może Monika i Kuba. Każdy z was musi przedstawić jakiś swój program wyborczy, a my potem będziemy na nich głosować.
No dobrze.
Ojej.
Kuba, zaczynasz?
To mam pomysł, tak, dobrze. Uwaga, uwaga! To mój program wyborczy. Tylko ja zapewnię wam iPady zamiast książek, zakaz stawiania innych ocen prócz szóstek i raz na rok darmową wycieczkę na Księżyc. Kuba Jankiewicz to wasz najlepszy kandydat.
Brawo, brawo!
Teraz ja. Ja zapewnię wam prawo do pięciodniowego weekendu w supernowoczesnym, ekologicznym, samowystarczalnym domu, jaki dostanie ode mnie na własność. W szkole będziemy uczyć się przedmiotów prostych jak konstrukcja cepa, a w stołówce szkolnej dostawać będziecie same wasze ulubione potrawy, oczywiście z deserem. A w najlepszych aptekach będzie można kupić pigułki wiedzy ortograficznej bądź matematycznej, nad którymi właśnie pracuję. Głosujcie na Monikę Walczak.
Brawo, to jest to!
A mamy gotowe karty do głosowania?
Oczywiście, proszę bardzo, Monia, podaj dalej. Przypominam, że na karcie do głosowania wpisujemy imię jednego kandydata. Jeśli karta będzie pusta, głos jest nieważny.
Jedna karteczka.
Jeśli wpiszemy dwa imiona, głos jest również nieważny. Gotowi?
No pewnie.
Proszę.
Poproszę tylko mazak.
Ja też chcę mazak.
Bardzo proszę. Proszę podać dalej.
Tutaj trzy mazaki poproszę. O,
Super.
Można już pisać?
proszę.
To
Dziękuję.
Proszę.
zaczynamy głosowanie. Bardzo proszę.
Dobrze.
Monika albo Kuba. Tylko cicho, nie możemy mówić, na kogo głosujemy.
I składamy papier, tak?
A oczywiście i teraz nasze karty do głosowania umieszczamy w urnie. Bardzo proszę.
Ta da da dam.
Da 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 dam, da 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 dam.
Igorek, bardzo proszę.
Mogę pokazać, na kogo zagłosował?
Ależ nie, to jest głosowanie. Igor, proszę bardzo. Pomogę ci, dobrze? O, super. Pięknie. To teraz przeliczymy nasze karty do głosowania i przekonamy się, kto wygrał nasze prawybory. Bardzo proszę. Iza, pozbieraj karty.
Jeszcze jedna została.
Pomożesz?
Została jeszcze jedna. Zgadza się. Iza, pomóż mi.
O, pięknie.
Super. O.
Proszę bardzo. Igor, dziękujemy za pomoc. Kartę do głosowania do mnie. Bardzo proszę. I zaraz sprawdzimy. Uwaga, uwaga. Rośnie napięcie. O, głos jest nieważny. Trzy głosy dla Moniki. Brawo! I niesamowite! Trzy głosy dla Kuby. Mamy remis.
Brawo!
Pani Joanno, co w takiej sytuacji?
No jak mamy remis, to trzeba zrobić dogrywkę, czyli drugą turę wyborów. Jeszcze raz głosować.
Tak.
Tak, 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 tak.
Tak, tak, tak. To po programie będziemy kontynuować naszą zabawę.
Tak. A co by pani poradziła nam jako przyszłym wyborcom?
Przede wszystkim, żebyście bardzo uważnie słuchali tych, na których chcecie głosować i kierowali się nie emocjami, tylko zdrowym rozsądkiem.
A mnie się wydaje, że pani jest bardzo podobna do tej królewny, która odwiedziła nas na początku programu.
No faktycznie, jak
Tak, mi też tak się
No,
siostra.
zdaje.
Tak?
Mhm.
tylko teraz ma pani krótkie włosy.
Ech, to niemożliwe. Królewny są tylko w bajkach.